Zazwyczaj zwracamy uwagę na wielkie występki współczesnego świata. Wojny, prześladowania. Jak się jednak okazuje, także nasze drobne występki mogą być chorobą toczącą współczesny świat. Chciwość, próżność, cynizm, niezrozumienie. Dzisiaj przedstawiam Wam nietypowy zbiór opowiadań. Drodzy Państwo, Matthew Kneale i jego drobne występki w czasach obfitości. Na pewno zastanawiacie się nad tym, dlaczego powinniście zwrócić swoją uwagę akurat na ten konkretny zbiór opowiadań Matthew Kneale, Drobne występki w czasach obfitości. Dzisiaj postaram się rozwiać Wasze wszelkie ewentualne wątpliwości dotyczące tego zbioru opowiadań, bo musicie wiedzieć, że jest to naprawdę świetnie napisana książka. Autor koncentruje się tutaj na całkiem zwyczajnych wydarzeniach, koncentruje się na normalności, przeciętności nawet powiedziałabym, ale zanim zacznę się tutaj zachwycać tym zbiorem opowiadań, myślę, że powinniśmy przyglądnąć się samej sylwetce Matthew Kneale'a. Matthew Kneale, jak nie trudno się domyślić, jest Anglikiem, który studiował historię nowożytną na Oksfordzie i od dziecka fascynowały go inne kultury, nowe miejsca, dlatego też w swoim życiu sporo podróżował, odwiedził między innymi Azję. Był nawet, co ciekawe, nauczycielem w Tokio, a kiedy powrócił do Anglii, postanowił napisać swoją pierwszą powieść. Była to powieść Anglicy na pokładzie, wydana podobnie jak Drobne występki w czasach obfitości przez wydawnictwo Wiatr od morza. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to też zachęcam Was do przeczytania Anglików na pokładzie. A teraz już przechodzimy, myślę, do samego zbioru opowiadań. Drobne występki w czasach obfitości to prawie 300 stron naprawdę świetnych opowiadań. Ten zbiór składa się właśnie z 12 opowiadań, 12 opowiadań o bardzo prostych, wręcz powiedziałabym takich estetycznych tytułach, a jednocześnie są to tytuły, które bardzo wiele mówią. Na przykład kamień, proszek, ciężar, smak, biel i wiele, wiele innych. Najbardziej chyba spodobało mi się opowiadanie pierwsze, czyli Kamień. Wydaje mi się, że to było takie najpoważniejsze opowiadanie całego zbioru. Później robiło się już trochę lżej, ale jednak ten zbiór mimo wszystko zmusza na pewno do przemyśleń. Jest to zbiór, w którym autor opowiada o bardzo zwyczajnych, bardzo przeciętnych, codziennych, no może nie dla każdego, ale takich zwyczajnych wydarzeniach. Jeżeli chodzi o bohaterów tych opowiadań, to znajdziemy tutaj zupełnie przeciętnego prawnika, wzorowego ojca rodziny, turystów, którzy wyjeżdżają do Azji, Nawet znajdujemy tutaj człowieka obwieszonego ładunkiem wybuchowym, co już chyba nie jest takie typowe. Są to ludzie zamknięci, powiedziałabym, w takich bańkach mydlanych. Każdy z nich żyje w swojej bańce i nie potrafi zrozumieć innych, szczególnie jeżeli chodzi o inne kultury, inny punkt widzenia. I to też zmusza do zastanowienia się nad tym, czy te tytułowe drobne występki rzeczywiście są tak drobne, na jakie wyglądają. To chyba najbardziej uderzyło mnie w tym pierwszym opowiadaniu, Kamień, w którym okazało się, że to, co drobne dla jednej strony, niekoniecznie jest działaniem drobnym dla strony drugiej. Matthew Kneale zwraca w tych opowiadaniach uwagę właśnie na takie nasze współczesne zamknięcie w swoich bańkach mydlanych. Zwraca uwagę na to, jak bardzo nie potrafimy zrozumieć inności, nie staramy się nawet jej zrozumieć. W tych opowiadaniach pojawia się naprawdę cała masa zwyczajnych sytuacji, które może nie w 100%, ale jednak są nam bliskie. Bohaterowie tych opowiadań znajdują się w ważnych dla nich momentach życiowych, choć sami nawet nie zdają sobie z tego sprawy, więc te wydarzenia, które mają miejsce w tych opowiadaniach, są dla nich pewnymi wydarzeniami, sytuacjami zwrotowymi, które coś w ich życiu zmieniają. Oczywiście w tych opowiadaniach widoczna jest chciwość, zazdrość, no wszystkie te małe grzeszki, którym ulegamy współcześnie, ale jednak wydaje mi się, że tym największym, drobnym występkiem w czasach obfitości jest właśnie niezrozumienie, niepróbowanie zrozumienia tego, co inne, tego, co obce, co jak możecie przekonać się z poszczególnych opowiadań, może doprowadzić do prawdziwej tragedii. Te opowiadania traktują o bardzo ważnych sprawach, a jednak, tak jak powiedziałam, napisane są bardzo prostym językiem. Autor koncentruje się tutaj na szczególe i właśnie przez tą prostotę autor zmusza nas do naprawdę sporych przemyśleń, więc to nie jest zbiór opowiadań łatwych, prostych i przyjemnych. Przede wszystkim ten zbiór opowiadań jest inny niż te, do których przywykliśmy. Autor nie traktuje tego wszystkiego strasznie poważnie, bo momentami też jest nieco satyrycznie, dopisuje też czasami bohaterom humor, ale jednak te wszystkie opowiadania właśnie zmuszają nas do zastanowienia się nad nami. Te opowiadania są jak lustro, w którym każdy z nas może się przejrzeć, więc jak najbardziej zachęcam Was do przeczytania tego zbioru, bo moim zdaniem naprawdę warto zwrócić na niego uwagę. To są opowiadania bardzo ładnie napisane. Nie powiem Wam oczywiście, że ten zbiór Czyta się w jeden wieczór, że po prostu wciąga tak, że nie można się od niego oderwać. Ale rzeczywiście było coś takiego, że kiedy kończyło się jedno opowiadanie i zaczynało następne, było mi szkoda tamtego poprzedniego, było mi szkoda, że nie trwało nieco dłużej. W każdym razie jeszcze raz zachęcam Was do przeczytania Drobnych występków w czasach obfitości i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików już wkrótce na moim kanale kolejne recenzje, więc mam nadzieję, że znajdziecie dla siebie coś ciekawego.